Siemanko, siemanko, Michał z tej strony. Dzisiaj przerabiamy kolejny kantor kryptowalut. Jest to BitPanda. BitPanda używam już od ponad trzech lat i robiłem tu zakupy dość często, bo praktycznie co dwa tygodnie. Co dwa tygodnie wpłacałem tutaj sianko i kupowałem sobie kryptowaluty w małych ilościach, także te cztery stówki, które tutaj widzicie, to akurat są moje cztery stówki, nikt mi ich nie dał. Tutaj mamy jakieś resztki pozostałości po tym, co, co się tutaj zostało. Rzadko zdarza mi się używać w ogóle wersji desktopowej, wszystko robię na aplikacji, jeśli chodzi o BitPandę. BitPanda też ma swój utility token, który nazywa się Best i tego Besta oni rozdają raz na miesiąc. Trzeba tutaj zrobić obrót, czyli trzeba mieć kilka transakcji. Sprawdźmy, czy możemy tutaj sobie coś claimować. O, coś tam przyszło. No dobra, bo ostatnio nie miałem nic. I w ogóle ten token to była bardzo dobra inwestycja, bo wzrósł kilkukrotnie. Zresztą jak większość tych utility tokenów, jeśli chodzi o giełdy czy o kantory, to naprawdę robią dobrą robotę. Na BitMaxie też jest bardzo dobry token, B T M X. Też miał fajne wzrosty, teraz kosztuje ponad dwa dolary. Jeszcze chciałbym się zainteresować tą giełdą F T X, tam też mają dobry token i wiem, że go będą palić. Ale to nie jest porada inwestycyjna. Z pozdrowieniami od naganiacza. Dobra, sprawdźmy, jakie tutaj mamy asety do kupienia. Mamy też złoto, mamy kruszce, mamy akcje. Nie, akcje będą niedługo. Właśnie BitPanda prowadzi tutaj taką kampanię. Wam pokażę, tu mam na drugiej stronie. Można dostać akcje lub wybrane kryptowaluty, asety między pięć a dwieście euro po depozycie dwudziestu pięciu euro minimum i będzie też rozlosowana Tesla Model trzeci. Więc linki podlinkuję, nie bójcie się, nie spali wam myszki, będą w opisie. Dobra, wskakujemy tutaj z powrotem i co my tutaj mamy? No mamy wszystkie te podstawowe, mamy A D, Dota na przykład, mamy też Palladium, Platinum, no i te wszystkie kryptowaluty, myślę, że z top trzydzieści możecie tutaj znaleźć. Chiliz jest, M K R, B A T, U M A, tak samo jak na Coinbase, U M A też się tutaj pojawiła.
I tutaj, co jest ciekawe, mamy indeksy do kryptowalut. To są takie koszyczki, w których jest pięć wybranych kryptowalut i, e, to jest jako jeden token i inwestujemy w jeden token, wtedy mamy ekspozycję na pięć różnych kryptowalut, z których wyciągana jest średnia. I jak wejdziemy, to tutaj możemy sobie zobaczyć, które konkretnie to są monety. Tutaj właśnie w tej piątce mamy Bitcoina, Ethereum, B N B, Dota i trochę Litecoina. Co to jest za gwiazdka? Czemu to jest gwiazdka? Aha, bo B N B nie mamy tutaj dostępnego w ogóle na Bitpandzie, więc to jest tylko taki asset, y, którego nie da się tradować, ale on jest tutaj w tym koszyczku, w tej, w tym indeksie. Sprawdźmy resztę tych indeksów. Indeks dziesięć ma tutaj też te wszystkie podstawowe, plus ma Linka, Bitcoin Casha, Stellara i Doge'a. No, czyli takie mocne top dziesięć, tak? No, oczywiście tych tokenów już nie ma w top dziesięć, no ale kiedyś były. I ten ostatni to jest dwadzieścia pięć asetów. No i tutaj już mamy bardzo dużo. Tutaj mamy DeFi, Huobi Coin, B S V, Monero. No nie wiem, czemu akurat te kryptowaluty są wybrane do tego koszyczka, na jakiej zasadzie to działa, no ale mają takie trzy koszyczki do wyboru, także jakby ktoś chciałby mieć większą ekspozycję na większą ilość kryptowalut, no to może sobie zakupić taki koszyk i wtedy, gdy wszystkie te kryptowaluty rosną, no to tutaj mamy wykres, jak on się zachowywał. Wiadomo, że mamy wzloty i upadki. Wiadomo, rynek kryptowalut jest bardzo zmienny. Na tej zmienności można zarabiać, jeśli ma się odpowiednie skillsy. Jeśli wejdziemy tutaj na wallet, no to mamy cztery, pięć, pięć walut bazowych, czyli mamy, mamy dolara, euro, franka sw-, szwajcarskiego, mamy funta i mamy lirę turecką. Na Bitpandzie fajne jest to, że można robić bardzo małe zakupy. Minimalna ilość to jest jeden dolar. Od jednego dolara można kupywać swoje kryptowaluty. Prowizje też nie są zbyt duże. Wiem, że wcześniej były bardzo małe, było tylko półtora procent, ale teraz trochę podnieśli i też to zależy, w jakim kraju są różne, e, prowizje. U mnie jest dwa i pół chyba procenta, także też nie ma tragedii. Jeśli chodzi o, e, zakupy, to robi się to bardzo łatwo. Ja sobie zwykle ładuję kartę dolarem i później z dolara właśnie tutaj sobie skupuję różne krypto. To są moje ostatnie zakupy.
Ogólnie nawet teraz jak rynek stoi bardzo wysoko, to i tak wpłacam sobie tutaj sianko na wypadek, gdyby pojawiły się jakieś przeceny, to ja mam sianko gotowe i tylko siadam do Bitpandy i sobie kupuję co tam chcę. Dobra, myślę, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam mogłem pomóc. Linki będą w opisie, jak zawsze. Pozdrówki, dzięki i siemanko.